Szanowni Państwo, mam przyjemność poinformować, że Meritum Bank został laureatem rankingu Przyjazny Bank Newsweeka w kategorii Najlepszy Bank Internetowy. Wysokie, drugie miejsce jest dla nas ogromnym zaszczytem, tym bardziej, że jest to nasz debiut w tym rankingu. Tygodnik Newsweek przyznaje wyróżnienia dla banków już od 9 lat, a badania nad rankingiem realizowane są metodą tzw. tajemniczego klienta, co oznacza, że ankieterzy wcielili się w rolę użytkowników, którzy bardzo skrupulatnie przetestowali usługi Meritum Banku w kanale internetowym. Nie ma wątpliwości, że na tę nagrodę, na ten sukces składa się praca i zaangażowanie wielu wspaniałych ludzi. Jest to przede wszystkim nasz fantastyczny zespół bankowości internetowej, który dokłada wszelkich starań, aby jakość świadczonych przez nas usług spełniała światowe standardy. Kolejnym powodem tego wspaniałego wyróżnienia jest technologia. Śmiem twierdzić, że jedna z najbardziej innowacyjnych na rynku usług bankowych. To właśnie dzięki niej nasz system transakcyjny posiada wiele narzędzi, które sprawiają, że korzystanie z bankowości internetowej jest przyjazne i łatwe. Mam tutaj na myśli tak innowacyjne rozwiązania jak Meritum Planner, który pozwala na szczegółową analizę oraz planowanie budżetu domowego, czy też możliwość dostępu online do raportów Biura Informacji Kredytowej, dzięki której bez wychodzenia z domu można uzyskać wgląd do swojej historii kredytowej. Na uwagę zasługują także inne przyjazne produkty Meritum Banku, takie jak chociażby lokaty internetowe dla klientów indywidualnych i firm, które mogą być otwierane w 100% online. Bardzo wysokie miejsce Meritum Banku w rankingu Przyjazny Bank Newsweeka w kategorii Najlepszy Bank Internetowy jest dla nas ogromną motywacją do podwojenia naszych wysiłków, aby nasi klienci byli nadal zadowoleni z jakości naszych produktów i usług. Wierzę, że jeszcze nie raz zaskoczymy Państwa innowacyjnymi i użytecznymi rozwiązaniami bankowymi. Mogę również zapewnić, że będziemy nadal intensywnie rozwijać naszą ofertę internetową, bazując na technologiach przyjaznych dla naszych klientów. Dziękuję bardzo.